Myślisz, że sklepy nie zarabiają na wyprzedażach albo że naturalne materiały zawsze i wszędzie są najlepsze? Jeśli tak, to właśnie padłeś ofiarą mitów na temat męskiego stylu, których naprawdę jest pełno w internecie, a przez które tracisz nie tylko dobry styl, ale także czas i pieniądze. Ja mam na imię Dawid. To jest Dandycore, czyli kanał autorów książek z serii Męska Szafa oraz Klubu Stylowego Mężczyzny. I dzisiaj rozprawię się z 7 mitami dotyczącymi męskiego stylu. Zapraszam.
Partnerem kanału w listopadzie jest PZU. Wspólnie w ramach akcji dlaKOLEGIpytam zachęcamy do badań profilaktycznych i dbania o swoje zdrowie.
Numer 1. Biednych ludzi nie stać na tanie rzeczy. To jest właśnie jedno z najczęściej pojawiających się zdań w kontekście tego, że zawsze i wszędzie powinno się inwestować największą sumę pieniędzy w dane rozwiązanie. I tutaj mała historia z mojego doświadczenia. Jak miałem 17 lat, zamarzyłem sobie, żeby mieć piękny, klasyczny płaszcz. Już wtedy interesowałem się modą i tak stwierdziłem, że żeby wznieść swój styl na wyższy poziom, warto właśnie zainwestować w takie oto fajne, ciekawe, eleganckie okrycie wierzchnie, które będzie mi służyło przez cały okres przejściowy, jak i też zimę. Wziąłem pod pachę rodziców, pojechaliśmy do galerii handlowej, no bo gdzieżby indziej można byłoby to zrobić. Weszliśmy do Zary, która wtedy uznawana była za jeden z wyższych, takich droższych sklepów. Do dzisiaj w sumie Polacy często wskazują, że jest to jedna z ich ulubionych marek luksusowych. Są na to badania, a prawda jest zgoła inna, bo to jest zwykła podrzędna sieciówka. I tutaj dwie polecajki z naszego kanału Historia Zary. Na jedną nóżkę, na drugą nasza tier lista sieciówek, w której mówimy, dlaczego z Zarą występują pewne problemy. No i kiedy wszedłem do tej sieciówki, przymierzyłem płaszcz w swoim rozmiarze, który kosztował wtedy niebagatelne 800 zł. To było 10 lat temu. Ta waga tych 800 zł dzisiaj może robić wrażenie, a wtedy to była naprawdę kupa pieniędzy, zwłaszcza dla 17-latka. No i założyłem, stwierdziłem, że jest fajny, a rodzice powiedzieli, że jest za mały, bo powinien być gdzieś tak ze dwa rozmiary większy, żeby zmieścić jeszcze pod nim polar, jakiś grubszy sweter. Skończyłem ostatecznie z płaszczem dwa rozmiary za dużym, który, jak go zakładałem na siebie, nie modelował mojej sylwetki w sposób, na którym mi zależało, bo był po prostu za duży. No i co z tego, że zainwestowałem dużo pieniędzy, jak skończyłem z rzeczą, co do której nie miałem doświadczenia, więc nie byłem w stanie samodzielnie ocenić, czy ona jest dobra, czy leży odpowiednio, czy spełnia moje oczekiwania. I w tej sytuacji o wiele lepiej byłoby przetrenować sobie to na jakiejś takiej tańszej opcji, żeby poznać dopasowanie, zobaczyć, na jakie detale warto zwracać uwagę, a jakie ewentualnie jestem w stanie pominąć. I tutaj pojawia się jedno z naszych ulubionych rozwiązań, które nazywamy placeholderem, a które dokładnie opisaliśmy w naszym e-booku Kurs o książce Sukces przez styl, która jest 12-etapowym procesem od zera do stylowego bohatera. Jeżeli jeszcze jej nie masz, to zapraszamy serdecznie do linku w opisie do naszego sklepu Dandycore, gdzie tam czeka na Ciebie razem z innymi naszymi publikacjami. Ale że nie jesteśmy gatekeeperami, to od razu powiem Ci, na czym ten placeholder polega. Jest to taka tańsza opcja, która zaznacza kilka tych checkboxów, na których Ci zależy. W pewnych kwestiach jesteś w stanie odpuścić, ale wynagradza to niską ceną. Na przykład zamiast marynarki, która posiada szerokie klapy, świetną tkaninę i brak konstrukcji, wybierzesz taką 10 razy tańszą, która będzie zahaczała na przykład jeden albo dwa te checkboxy, ale która pozwoli ci przetrenować to rozwiązanie na własnej skórze, żebyś wiedział, na czym ci tak naprawdę zależy. Więc z inwestowaniem <laughs> teraz generalnie jest bardzo dużo na YouTubie lokowań, różnego rodzaju platform do inwestowania i one mówią, że nie tylko wiąże się ono z ryzykiem, ale trzeba się na tym znać. Jeżeli nie wiesz, w co inwestować, to lepiej po prostu tego nie robić. Przetrenuj sobie to na tańszym produkcie, a dopiero później kup z przekonaniem ten droższy. Numer 2. 100% naturalny skład równa się zawsze najlepsza opcja. I to jest chyba jedna z największych bzdur, najbardziej szkodliwych, która krąży w internecie, która mnie osobiście zawsze triggeruje i już nie zliczę, ile razy musiałem tłumaczyć, że to, że producenci na przykład wełnianych płaszczy, skoro już jesteśmy przy tym temacie i od niego zaczęliśmy, to nie jest tak, że blend 80% wełna, 20% nylon czy poliamid to jest oszczędzanie producenta na tkaninie. Nie, to jest po prostu dostosowanie się do rytmu współczesnego życia i ma to uzasadnienie stricte funkcjonalne. Jeżeli mamy 100% wełnę, też taką bardziej delikatną, włoskowaną, to ona jest wtedy cholernie podatna na kulkowanie się, zwłaszcza w okolicach największego tarcia. Będzie to na przykład okolice tutaj pach, gdzie rękaw łączy się z korpusem, albo jeżeli nosisz torbę na ramię, to tam, gdzie materiał będzie się ocierał właśnie o pasek od torby albo o samą torbę. I ta domieszka tego elastycznego, syntetycznego materiału sprawia, że ta tkanina o wiele lepiej pracuje i jest o wiele bardziej odporna na to peelingowanie, na to kuleczkowanie, więc nie musisz za każdym razem po prostu przed założeniem płaszcza działać albo z maszynką do golenia, albo z golarką do ubrań. Nie ma dobrych i złych materiałów per se, są tylko dobre i złe przeznaczenia tych materiałów. I zasada jest tutaj dosyć prosta. Im bliżej ciała, tym bardziej materiał powinien być naturalny. Im dalej, tym na więcej możesz sobie w kwestii tych syntetycznych domieszek pozwolić. Więc jeżeli zdecydujesz się na koszulę z 30% domieszką poliestru, to prawdopodobnie nawet po kilkunastu minutach już odczujesz, że ta oddychalność tego materiału nie jest na najwyższym poziomie. Ale jeżeli zdecydujesz się na marynarkę podobną do tej, którą mam dzisiaj na sobie, która będzie wykonana z blendu 70-30 wełna poliester, to jako że jest to materiał, który nie jest noszony aż tak blisko ciała, to prawdopodobnie tej domieszki nawet nie odczujesz, bo sam materiał będzie gruby i zgrzebny. Więc ostatecznie lepiej nie być doktrynerem i rozpatrywać te przypadki indywidualnie. Numer 3. Styl przypisany jest do konkretnego wieku. Ostatnio na naszym Instagramie, jeżeli go nie śledzisz, serdecznie zapraszamy, bo pojawiają się tam stroje dnia w wykonaniu moim, jak i Karola, ale także takie szybkie informacje, które nie wymagają montażu i możesz być wtedy ze wszystkimi rzeczami, którymi się zajmujemy na bieżąco. Dostaliśmy wiadomość jako odpowiedź na jeden z zestawów Karola, który teraz możesz zobaczyć sobie tutaj wyświetlany obok mnie. Serio? Ja wtedy odpowiedziałem, serio, coś nie tak? I ta pani powiedziała, przez was mój chłop, który ma 33 lata, ubiera się jak dziadek, popsuliście po prostu styl mojego mężczyzny, wygląda, jakby był o wiele starszy, nie ubiera się stosownie do swojego wieku. No i wtedy mogłem odpowiedzieć tylko w jeden prosty sposób. A próbowałeś z nim o tym porozmawiać?
Bo prawda jest taka, że nie ma czegoś takiego jak styl przypisany do wieku. Oczywiście pewne grupy wiekowe ubierają się w pewien konkretny sposób, ale to nie jest tak, że jeżeli jesteś nastolatkiem, to musisz nosić tylko bluzy i baggy jeansy, a jeżeli jesteś po 30, to nie wolno ci eksperymentować na przykład z miksologią stylu, czyli mieszaniem stylu British country z militarnym, z klasyczną męską elegancją. To tak nie działa. Czasy, w których ubiór pełnił stricte dystynktywną funkcję, czyli społeczeństwo było ustawione w taki sposób, że jak patrzyłeś na kogoś, patrzyłeś, jak był ubrany, to od razu wiedziałeś, z jakiej jest klasy, ile zarabia, czym się zajmuje, jakiej muzyki słucha, etc., etc. Tutaj naprawdę może być dużo tych opcji. Już tak naprawdę minęły, bo żyjemy w płynnej nowoczesności. Ktoś, kto wygląda jak punk, może słuchać Taylor Swift. To nie jest w żaden sposób dystynktywne. I styl dzisiaj to po prostu styl, stylistyka, estetyka, pewne rozwiązania, które ci się podobają albo nie, z których potrafisz korzystać albo nie i łączysz je umiejętnie albo nie. My zachęcamy oczywiście do tego, żeby robić to zawsze umiejętnie. Do niedawna jeszcze stylistyczna droga wielu osób zaczynała się od klasycznej, męskiej elegancji, czyli tego stylu smart casual albo formalnego, który jest taki elegancki, do wszystkiego nosi krawat, zawsze jest marynarka, zawsze jest jakiś garnitur. Później bardzo często idzie to w stronę tych styli, które są nadal eleganckie, ale trochę bardziej sportowo. Można tutaj wskazać style jak preppy czy British country. Od tego nie jest aż tak daleko do workwearu i do stylu militarnego, który ten ostatni ostatnio święci triumfy i ludzie zakochali się na powrót w starych kurtkach z demobilu i spodniach typu fatigue pants. A jak już to się wszystko do takiego jednego wielkiego tygla wrzuci i zamiesza tą łyżką, to wychodzą czasami tak zaskakujące połączenia, że stajesz i myślisz sobie, kurczę, teoretycznie to nie powinno działać, ale wygląda naprawdę zajebiście. I o to chodzi. Chodzi o tę wolność wyboru. Chodzi o to, żeby mieć otwartą głowę, żeby nie zamykać się w ciasnych szufladkach, co wolno, a czego nie wolno. I my już od praktycznie 14 lat staramy się krzewić tę ideę, że w stylu najważniejsze jest to, żeby on mówił coś o tobie, wyrażał ciebie i był dostosowany do tego, w jaki sposób żyjesz i jak chcesz być postrzegany. Pod naszymi materiałami na TikToku wiele osób pisze, że niech każdy ubiera się tak, jak chce. No to ja tutaj dodam, że się pod tym podpisuję. Zachęcam do tego, żeby robić to dobrze i żeby być świadomym konsekwencji swoich wyborów. Numer 4. Drogie równa się zawsze wytrzymałe i bezwysiłkowe. Przywilejem prowadzenia vintage store'u z selekcją premium, do którego link znajdziesz w opisie, jest nasz sklep Secondhand Dandy, jest to, że mamy okazję obcować z naprawdę ciekawymi ludźmi. I tak jak nie realizujemy komisów, nie można do nas sobie wstawić rzeczy, żebyśmy je później sprzedali i się rozliczyli, tak mam jednego takiego klienta imieniem Krzysztof, który nas mocno zaskoczył, bo od razu po odebraniu telefonu, kiedy usłyszał moją odmowę, powiedział: ale mam rzeczy naprawdę luksusowe, takich marek jak Tom Ford, Loro Piana, Canali, z butów Edward Green czy Crockett & Jones. To są rzeczy, które kosztują naprawdę chore tysiące złotych, bo są to produkty z segmentu premium czy nawet luxury. No i nie mieliśmy innej opcji, jak chociażby nawet dla samego faktu obcowania sobie z takim produktem, który normalnie nie byłby dla nas dostępny, te rzeczy wziąć. Oh boy, jakość jest naprawdę wyczuwalna od pierwszego dotknięcia. Ale kiedy weźmiesz sobie taki baby kaszmir, czyli najbardziej absolutnie mięciusi rodzaj kaszmiru, po prostu taki, którym można byłoby się otulić, od razu prawdopodobnie wyłapiesz, że nie jest to tkanina, która jest super wytrzymała, a kosztuje naprawdę masę pieniędzy, bo ten garnitur normalnie kosztowałby około 30-40 tysięcy złotych. To, kiedy odebraliśmy te 5 kartonów, nam bardzo dobrze uświadomiło, że to, że coś jest drogie, niekoniecznie musi być wytrzymałe, bo to nie jest czynnik, który sprawia, że coś jest luksusowe. Co więcej, bardzo często producenci dóbr luksusowych nawet robią odwrotnie, czyli wykorzystując te luksusowe materiały, godzą się z tym, że te rzeczy nie będą super trwałe, bo ich luksusowość nie wynika z trwałości. Wynika właśnie z tego feelingu, z tego, jak te tkaniny się układają, co dają tobie jako osobie noszącej. No i jeżeli masz tych produktów luksusowych sporo, a bardzo często jeżeli cię stać, to nie ograniczasz się do kapsułowej garderoby, która się składa z minimalnej liczby elementów, to te produkty też podlegają o wiele większej rotacji, więc się tak mocno nie zużywają. Jeżeli taki kaszmirowy garnitur nosiłbyś 7 dni w tygodniu, to gwarantuję Ci, że po pół roku nie nadawałby się on do niczego, bo to nie jest materiał do katowania codziennie. Jeżeli jesteś geekiem w jakiejkolwiek dziedzinie technologicznej, to prawdopodobnie wiesz, że to, że sprzęt jest drogi, nie oznacza automatycznie, że wszystko będzie robić za ciebie. I bardzo często kalibracja, różnego rodzaju ustawienie tego tematu, żeby osiągnąć konkretny efekt, taki premium właśnie, wymaga bardzo dużo czasu, gdzie te rozwiązania takie entry-levelowe często <laughs> wymagają tylko jednego, naciśnięcia po prostu przycisku. I tak samo jest z luksusowymi ciuchami. To, że one są drogie, nie oznacza, że są super wytrzymałe. One wymagają odpowiedniego dbania, tego, żeby nimi rotować, żeby miały zawsze jakieś zastępstwo, nie katować ich bardzo intensywnym noszeniem, a jeżeli widać już jakieś pewne oznaki zużycia, to żeby raczej radzić sobie z nimi szybciej niż później. Skoro oglądasz ten materiał, to zależy Ci prawdopodobnie na stylowym rozwoju, więc teraz nie mam innej opcji, jak tylko zaprosić Cię do naszego sklepu Dandycore, który już dzisiaj wspominałem, a w którym znajdziesz wszystkie nasze książki, nie tylko te z serii Męska Szafa, ale także wiele ciekawych e-booków, które mogą stać się użytecznym narzędziem rozwiązywania Twoich stylowych problemów na co dzień. Musisz też wiedzieć, że każdy dowolny zakup w naszym sklepie Dandycore oznacza, że otrzymujesz darmowy miesiąc dostępu do naszego klubu stylowego mężczyzny. Jest to subskrypcyjna społeczność, w ramach której dostajesz dostęp nie tylko do zamkniętego Discorda, ale także do propozycji produktów selekcjonowanych przez nas co miesiąc, jest ich ponad 200, ale także do produktów podobnych do tych, które pokazaliśmy w ramach naszej kapsułowej garderoby zawartej w książkach Męska Szafa. Więc wygrywasz wtedy tym, że nie musisz się zastanawiać, gdzie znaleźć odpowiednie rzeczy, bo całą selekcję zrobiliśmy za Ciebie. Serdecznie więc polecam i zapraszam, a teraz wracamy do kolejnych mitów. Mit numer 5. Tylko jeden element zestawu może mieć wzór. W wielu portalach, w wielu gazetach, na wielu kiedyś jeszcze blogach, które działały swego czasu prężnie w polskim internecie, można było wyczytać, że łączenie wzorów to jest zbrodnia. I tak to mocno wsiąkło w zbiorową świadomość polskich mężczyzn, że wielu z nich zdecydowało się w ogóle odrzucić ten temat albo ewentualnie w wersji bardzo bezpiecznej decydować się na tylko jeden wzór w ramach swoich zestawów. I to błąd, bo ta wzorzysta miksologia jest jedną z najciekawszych zabaw, jakie można sobie sprawić na gruncie męskiego stylu. Zresztą, czy gdybym uważał inaczej, to siedziałbym dzisiaj w tweedowej marynarce, w kratkę, do tego mamy koszulę w prążek i krawat w ukośne pasy?
Nie sądzę. No to trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak te wzory łączyć. Mamy na ten temat film, Karol rozgadał się w nim bardzo sążnie, więc jeżeli potrzebujesz takiego poradnika step by step, to serdecznie Cię zapraszam do zapoznania się z jego treścią. Ale zasady mamy tutaj dwie i są one dosyć krótkie. Jeżeli chcesz połączyć różne wzory, to warto zrobić tak, żeby były one w miarę podobnej skali. I tutaj wchodzimy na kwestię prążka i kratki na mojej marynarce i na koszuli. One mniej więcej odpowiadają sobie skalą, są dwa różne wzory, więc grają bardzo fajnie. A jeżeli decydujesz się na łączenie tych samych wzorów, to wtedy, żeby nie powodować oczopląsu wśród osób, które będą z tobą obcowały, warto zadbać o to, żeby te wzory różniły się skalą. I znowu odwołuję się do mojego dzisiejszego zestawu. Jak popatrzysz sobie na skalę prążka na koszuli i skalę pasów na krawacie, to od razu widzisz, że pasy są grube, a prążek jest raczej wąski. To jest naprawdę tak proste. Zachęcamy do indywidualnych eksploracji tego tematu. Mit numer 6. Firmy nie zarabiają na wyprzedażach. No jakby nie zarabiały na wyprzedażach, to by ich nie robiły, bo przecież podstawowym celem każdego biznesu jest zarabianie pieniędzy, mimo tego, że marketingowo nikt o tym nie mówi, bo bardzo wiele firm ma usta pełne różnego rodzaju idei, misji i wizji. Jestem PR-owcem z wykształcenia, bardzo dobrze znam te mechanizmy. Ale kiedyś miałem okazję pracować w sklepie odzieżowym jednej z popularnych sieciówek i nie raz, nie dwa stykałem się z tym, że klienci mówili, ja to w ogóle nie rozumiem tych cen, jak to jest możliwe, że płaszcz, który kosztuje 1000 zł, nagle w pewnym momencie jest przeceniony o 70%. No i takie wyprzedaże, które skutkują tym, że cena początkowa jest zawyżona, a na ostatnim etapie może być ścięta o 70-80%, to jest jeden z najgłupszych wymysłów współczesnego przemysłu odzieżowego, który karze małe marki, mikrobrandy tak zwane, które chcą dać uczciwą jakąś za uczciwą cenę, bo bardzo często sprawiają, że ich produkty wyglądają na gorsze, kiedy porówna się je do typowo sieciówkowych, takich masowych wyrobów. Bo spróbuj teraz przekonać taką klientkę, która wyrwała sobie płaszcz za 300 zł do tego, żeby kupić w mniejszej marce płaszcz za 1200, który trzyma stałą cenę i nie podlega wyprzedaży. To gdzie tutaj tkwi haczyk? Ano w tym, że sklepy w 70-80% zarabiają najwięcej w pierwszej cenie, czyli w trakcie sezonu, na później już, żeby wyprzedać ten cały stok, żeby te magazyny były gotowe na przyjęcie nowego towaru, wyprzedają to z odpowiednimi zniżkami, zarabiają wtedy mniej, ale to nie oznacza, że nie zarabiają wcale. Uśredniona marża brutto, czyli taka już czysta, po odliczeniu wszystkich kosztów, jak salony stacjonarne, pensje pracowników i tak dalej, w branży fast fashion i ultra fast fashion to jest co najmniej 50%, co mogłoby wskazywać, że marża w pierwszym kroku może sięgać nawet 70-75%, a jeżeli spada do 25%, to i tak nikogo to nie boli, bo przynajmniej ten towar na siebie zarobił o wiele mniej, ale nie zalega w magazynie, nie trzeba go trzymać i można mieć miejsce na nowe rzeczy. Więc tak jak mówiliśmy w naszym materiale z tier listą sieciówek, wiele marek, głównie tych polskich, bo uważają, że Polacy kochają promocje i tutaj w ogóle nie ma sensu się nawet nad tym zastanawiać, bardzo często zawyża swoje ceny, by po pierwszym tygodniu, dwóch tygodniach, trzech tygodniach, miesiącu od razu je skutecznie obniżyć, więc w efekcie te rzeczy nigdy nie kosztują tyle, ile wpisane jest na metce z początkową ceną. I to jest chore, I to jest patologia i nie powinno tak być, bo to szkodzi rynkowi i sprawia właśnie, że mniejsze podmioty, które starają się robić fajne rzeczy, mają po prostu gorzej. Mit numer 7. Produkty markowe od tych niemarkowych różnią się tylko metką. Oj, bardzo często słyszę ten argument, że przecież to i tak wszystko jest robione w tej samej fabryce gdzieś w Chinach czy w Bangladeszu i później jest tylko przybijana metka, która ma uzasadniać tę większą cenę. I oczywiście bardzo często w niektórych przypadkach tak może być, zwłaszcza kiedy marka ma tak silny wizerunek i tak mocną pozycję na danym rynku, że może po prostu ciąć jakość do poziomu żenującego, a i tak ludzie będą to kupować. To jest case wielu marek, które w Polsce cieszą się ogromną popularnością, takie jak Calvin Klein, Hugo Boss czy Tommy Hilfiger. I tajemnicą Poliszynela jest to, że one tutaj pchają produkt o wiele gorszej jakości niż na te rynki, gdzie mają większą konkurencję i muszą trochę bardziej dbać o jakość tego produktu, żeby tę konkurencję po prostu wytrzymać. I nawet jeżeli weźmiemy sobie już ten poczciwy, zwykły biały t-shirt, jeden za 20 zł, drugi za 150 zł, to oczywiście na pierwszy rzut oka, nawet tak jak sobie popatrzysz, czy to w sklepie, czy na witrynie www, to możesz nie zauważyć dużej różnicy, ale gwarantuję Ci, że będzie ona widoczna później w użytkowaniu, w tym jak ten t-shirt się zachowuje po praniu, jak idą szwy, czy się kurczą, czy nie, czy ten t-shirt będzie Ci skręcał na tych szwach, jak będzie się zachowywał po 15, 20, 30 praniu, czy materiał jest gruby, czy cienki, czy prześwituje, czy kryje bardzo mocno. Wysoka jakość za niską cenę zdarza się sporadycznie, to jest wyjątek potwierdzający istnienie reguły, że nie da się uzyskać wysokiej jakości za niską cenę. Dlatego właśnie powstał ten kanał, by wyposażyć Cię w wiedzę i inspirację do tego, żebyś był coraz bardziej sprawny w rozpoznawaniu jakości swoich ubrań, a także wiedział, gdzie ich szukać. Tak wygląda oto selekcja 7 mitów, które hamują Twój stylowy rozwój. Daj znać, czy się z nimi zgadzasz w komentarzu, a jeżeli masz jakieś inne szkodliwe przekonania i mity, które krążą w stylowej infosferze, to formularz komentarzy jest jak zwykle do Twojej dyspozycji. Dzięki bardzo serdecznie, wpadaj na sklep Dandycore i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymaj się ciepło, cześć!